Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Właśnie idziemy z Nadią na pierwsze, nie do końca pasuje babskie, bo najmłodsza też jest dziewczynką, ale to niech będzie, na nasze pierwsze babskie wyjście, czyli idziemy sobie same we dwie i zostawiamy tatę z najmłodszą, z mleczkiem w lodówce, więc zaopatrzenie jest. Jedziemy na takie zajęcia sensoplastyczne, jeżeli dobrze kojarzę nazwę. Ja nie wiem, czy kojarzycie, ja już jakiś czas temu wam mówiłam, że Nadia nie do końca lubi się na przykład z piaskiem, nie lubi śniegu.
Mama, ja wiem.
Ty też. Ja ciebie też kocham, myszko. <laughs> Nie za bardzo lubi śnieg i generalnie nie lubi być brudna. Jak się ubrudzi, to musi się przebrać. Jestem ciekawa, jak zniesie właśnie takie zajęcia. Celowo idę właściwie ją sprawdzić pod tym kątem. W tej bawialni, w której byliśmy w Montessori, takie zajęcia są właśnie organizowane dla 3- i 4-latków, więc się już prawie załapujemy i zobaczymy, jak jej się spodoba. Później mamy godzinkę też w cenie już na tej sali, więc sobie zostaniemy po prostu. Spędzimy sobie we dwie czas. Oni tutaj zostaną w domu i spędzą sobie razem, chociaż Marika po prostu śpi. Zbieramy się, mamy dosłownie pół godzinki do zajęć. Gotowa? Ubrania mamy wziąć na przebranie, bo podobno będzie brudno. Musimy jeszcze spakować ubranka i jedziemy. Będzie fajnie?
Tak.
Będzie fajnie. Będziesz się bawiła?
Będę bawiła się w przedszkolu?
To nie jest przedszkole, to jest sala zabaw. Do przedszkola w poniedziałek, dobra?
Będę bawić się w placu baba.
Na sali zabaw.
Jedziemy plac baba.
Na salę zabaw. Miłego oglądania.
Give me love, give me all your love, oh, 'cause I want you.
Tu jest sala zabaw.
No one else makes me feel this way, don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need, and I'll be alright.
Wow, kuchewka. A teraz jedno zwierzątko wpadło do stawu, sturlało się z górki i ukryło się tutaj.
I swear that I'll stay here with you. Hold me closer, I wanna stay here with you.
Mama, ja jadę.
No brawo! Tu my na sali zabaw. A tu sobie mogę podglądać, co robi malutka.
Mama, zrobiłam coś.
I widzę, że tata ma lajty, bo odkąd wyjechałyśmy, to cały czas śpi. Czyli bez zmian. Popatrz, chcesz zobaczyć, co dziś robi?
Mama, ja się głodny.
Jesteś głodna?
Tak.
Jesteśmy po śniadaniu.
All that we have is each other now.
I promise I won't leave your side.
I co, fajnie było?
Tak.
Pójdziemy jeszcze kiedyś? Jestem w szoku, bo Nadia po prostu była najdłużej ze wszystkich dzieci. Większość dzieci zdążyło się już znudzić, a Nadia do samego końca. Wręcz tam pani się nie mogła napatrzeć, inne mamy się nie mogły napatrzeć, że faktycznie no przepadła w tej zabawie. Na pewno też pójdziemy następnym razem, jeżeli będą takie zajęcia. W cenie mieliśmy jeszcze godzinkę sali zabaw, ale wyszłyśmy trochę dłużej, bo słuchajcie, była jedna pani z dzieckiem, no też mniej więcej trzyletnim, i to dziecko przez cały czas kaszlało. Calutki czas, katar, żeby inaczej tego nie nazwać brzydko, po same usta i tylko chodziła ta mama z tą chusteczką. Wszystkie mamy tak się na nią patrzyły, że chyba czułyśmy to samo. Stwierdziłam, że w takim razie nie ma co przebywać nadal w tym towarzystwie, tylko po prostu wracamy do domu. Spójrzcie też, jak mi się paznokieć złamał. Więc jadę do domu, to po prostu obciąć jakkolwiek, chociaż widzę, że już jest krew pod spodem.
Malutki balonczyk, maliny kinaucie.
Nie uratujemy tego za bardzo, byle tylko z mięsem nie poszło. A teraz jedziemy, tak?
Malutki pajączek, malutki.
Jeszcze zobaczymy, co Dzidziuś robi, co? <gasps> Nie ma Dzidziusia? To znaczy, że wstał. To oznacza, że tata nie ma tak lajtowo, ale i tak 2 godziny miał. Jedziemy!
Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. Promise you won't leave my side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love.
Idziesz kąpać Dzidziusia? Okej. O, troszkę dalej chyba, co? Hop, jest okej? Fajnie, nie?
<laughs> Wszyscy jesteśmy razem.
Wszyscy jesteśmy razem, tak. No.
Miu, miu.
Myju, myju. Dawaj.
What you
Kopa! Kopa! Jest okej, cieplutko. Zagrzali? Zagrzali ręczniczek? Jaki spokój.
Mam grzać po swojemu?
I'll be right here. I swear that I'll stay here with you.
Witajcie kilka dni później. Ja w okularach, ale chwilowo, w sensie chwilowo, że za chwileczkę je ściągam, ubieram soczewki, ale przez ostatnie właśnie 3 dni chodziłam w okularach, bo coś mi wyszło znowu na oku, ale sytuacja opanowana. I dzisiaj rano wchodzę do łazienki i pierwsze co to chciałam ubrać właśnie tam te soczewki, które zdjęłam zanim było źle. Ale patrzę, ktoś wyrzucił pokrywkę, którą sobie tutaj po prostu położyłam, bo nie znalazłam tego opakowania na soczewki, tylko dałam na pokrywce. No, dobrze, że ktoś sprząta w domu, nie? Tylko czasami rzeczy giną, takie co nie powinny. Aha, mała wstała. To chyba jeszcze nie teraz. Halo, halo. Halo, halo. Cześć.
Mama, to jest kolatką,
Tak, to jest owsianka z kakałem, kochanie, wiesz?
kakao.
Z kakałem. Banana?
Tak, lub
Be who you are and you'll be enough. If you're giving me your love, giving me your love. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. I hope who I am is enough for you. If I'm giving you my love, giving you my love, love, love.
Wiecie co, jak człowiek nie umiał się malować, to przynajmniej wielkiej różnicy nie było. <laughs> A teraz jak patrzę, to teraz też po ciąży odkryłam swoje ubrania na nowo, bo większość jeszcze się nie mieszczę. Do tej pory raczej chodziłam w takich, w których chodziłam normalnie w ciąży, a póki co ubieram takie, w których się mieściłam tak w piątym mniej więcej miesiącu, piątym, szóstym, bo w sumie w tym piątym tak jeszcze... No w sumie to tak było, że właśnie faktycznie tutaj na dole było takie zgrubienie, ale nie było jeszcze takiego brzucha. I co wyciągam, to się okazuje, że należy odgruzować. Na przykład tą... O! To jest takie satysfakcjonujące. Całkiem inaczej. I co, kurier faktycznie? Jest wrzesień, a ja kupiłam Nadi buty już na zimę, bo później przekonałam się, że nie ma rozmiarów, jak już przychodzi taki czas. Nie, no wydają się takie teraz za duże, więc tak za 2 miesiące.
Ty okej. No to jest 24. Będą dobre.
Patrzcie, jakie piękne. Ej, ale myślisz, że nie będą za cienkie? A z drugiej strony, tak jak mówiłam, jedne chcę tak do chodzenia do przedszkola, a drugie chcę takie śniegowce typowo na śnieg, na sanki.
No. Dokładnie.
Piękne są.
Ładne.
U nas nie... Jezunciu, dzidzia, musimy wstawać. U nas niezmiennie, niezawodne emelki. Pewnie kojarzycie, że pod koniec ciąży wam mówiłam, że brakuje nam na pewnym etapie już tylko i wyłącznie przewijaka, dlatego, że chcieliśmy go zobaczyć na żywo i tak kupiliśmy przez internet. I kamerki, dlatego, że nie wiedzieliśmy, na jaką się zdecydować. Jest tego na rynku naprawdę sporo. I przyznaję, że przegrzebaliśmy cały internet, przeszukaliśmy mnóstwo stron, informacji, czytaliśmy opinie i przede wszystkim czytaliśmy o funkcjach, dlatego że mieliśmy pewne wymogi co do tej kamerki. Przede wszystkim musiała się łączyć i z telefonem, i z odbiornikiem. Dlaczego? Dlatego, że chciałam mieć możliwość podglądu dziecka w każdym momencie, niezależnie od tego, gdzie jestem, czy gdzieś jadę, żeby nie było tutaj żadnego ograniczenia takiego, wiecie, łącznościowego. Druga sprawa, żebym nie zawsze z tym odbiornikiem musiała chodzić, ale mimo wszystko ten odbiornik chciałam, dlatego, że ja bardzo często coś robię na telefonie i chciałam, żeby równocześnie mieć podgląd na to dziecko, właśnie w formie takiego odbiornika. Kolejnym wymogiem była łączność dwukierunkowa, czyli że i my słyszymy, jak dziecko płacze, i możemy też do dziecka mówić, czyli jak będzie trochę większe, to można, zanim się przybiegnie, przyjdzie do tego dziecka, można go uspokoić już na odległość, mówiąc do niego. No i zależało mi też mimo wszystko na dobrej jakości obrazu, bo jednak w tych kamerkach ten obraz często jest kiepski i wszystkie te wymogi plus mnóstwo, mnóstwo innych znaleźliśmy w niani Philips Avent Sense IQ. Nie będę ukrywać, że śniła nam się po nocach przez ostatni miesiąc i tutaj pojawiła się niesamowita niespodzianka i to dosłownie w momencie, kiedy już byłam w szpitalu, więc naprawdę na taki ostatni dzwonek, bo dostałam propozycję współpracy, w ramach której właśnie ta niania się u mnie znalazła. I tak sobie już używamy ją kilka dni, odkąd właściwie jesteśmy w domu i nie ukrywam, że jesteśmy naprawdę zachwyceni, a pierwszego dnia to w ogóle oboje chodziliśmy i mówiliśmy, ale bajer, ale super sprawa, ale rewelacja, ale fajny sprzęt, bo tak jak wspomniałam, poza tym, że spełnia ona te wymogi, które mieliśmy, to ma jeszcze mnóstwo innych, a mowa tutaj na przykład o funkcji śledzenia snu. Tak wygląda w ogóle ten odbiornik. Przepiękne urządzonko. Tutaj sobie go włączamy i on nam się tutaj łączy od razu z kamerką. Jak widzicie, łóżeczko aktualnie jest puste, a to dlatego, że Krystian malutką wziął na spacer, ale wcześniej Wam nagrałam moment, w którym mała się budziła i faktycznie możecie tutaj zaobserwować, jak to działa. Tak jak wspomniałam, mamy podgląd na dziecko i z odbiornika, i z telefonu. Tutaj też możecie zwrócić uwagę, że mamy informację, jaka jest temperatura w pokoju, czyli u nas jest aktualnie 23 stopnie. Uwaga, dostajemy również informację na wyświetlaczu w momencie, kiedy jest za wysoka temperatura, jest informacja, że może być za gorąco w pomieszczeniu. Ja teraz idę malutką nakarmić, bo jak widzicie, troszeczkę się już złości. W lewym dolnym rogu mamy informację, w jakiej fazie snu jest dziecko. Czy jest to sen głęboki, czy jest to sen płytki, czy dziecko w ogóle nie śpi. Mamy też tutaj informację, jak długo dziecko śpi. Kolejną funkcją jest śledzenie pomiaru tempa oddychania. Specjalnie wypięłam tą nianię, żeby Wam pokazać, jak ona wygląda, jeśli chodzi o tą część z kamerką. Ją sobie możemy tutaj ustawić wedle preferencji i ma uchwyt 2 w 1, dzięki czemu możemy ją przypiąć i do łóżeczka, i do ściany. I ona póki co jest na uchwycie przy łóżeczku i mamy cały czas podgląd na łóżeczko, na to, co robi malutka. Jak Nadia do niej podchodzi, to też mamy pełną kontrolę, ale w przyszłości na pewno nianię ustawimy u dziewczynek w pokoju, przy ścianie, tak żeby mieć podgląd na to, co one robią, jak spędzają czas. W momencie, kiedy już będzie etap, kiedy będę mogła faktycznie wyjść, na przykład ugotować obiad do kuchni, czyli dosłownie 2 metry dalej, a mimo wszystko mieć podgląd na to, co się dzieje. Odbiornik rodzica, który wytrzymuje na jednym ładowaniu 12 godzin ciągłej pracy. I mamy też w telefonie aplikację, która, tak jak wspomniałam, jest o nieograniczonym zasięgu. No i funkcja, która robi furorę, mianowicie funkcja rozpoznawania płaczu, czyli w momencie, kiedy dziecko płacze, dostajemy informację, czy płacz dotyczy senności, głodu, irytacji, gazów, czy po prostu dyskomfortu związanego na przykład z za wysoką lub za niską temperaturą w pomieszczeniu, czy zwyczajnie pieluszka jest brudna. W trakcie, kiedy karmiłam małą, to przyszła Nadia z płaczem i jak możecie też tutaj zauważyć, To wyłapało też jej płacz, zinterpretowało i rozpoznano przyczynę płaczu senność. Także moja starsza córka jest <laughs> niewyspana, więc jak widzicie, korzyści są nie tylko przy maluszku, ale też i przy starszych dzieciach. Serdeczna polecajka, jestem przekonana, że u nas posłuży naprawdę lata, bo niania nie jest tylko na czas niemowlęcy, ale też na pewno świetnie się sprawdza przy starszych dzieciach, które po prostu możemy obserwować podczas zabawy, kiedy my w tym czasie chcemy zrobić coś innego, w razie czego link zostawiam Wam w opisie. Niania się nie myliła? Nadia była śpiąca. Po prostu zasnęła mi na ręce. I ja sobie tutaj montuję, ona się bawiła na laptopie i w pewnym momencie tak patrzę, coś mi ciężko na ręce. Niania wie, o co chodzi. To, jak mi smakuje kawa dosłownie od dnia, no dzień po porodzie, bo w dniu porodu kawy nie piłam, nic nie piłam, nie mogłam. To jest po prostu jakiś żart. Naprawdę tak mi smakuje kawa i to w ogóle nie chodzi o moc tej kawy. Może być Inka. Po prostu cały czas marzę o kawie. Zaczęło się właśnie 2 dni po porodzie, kiedy Krystian się pytał, czy coś mi przywieźć, bo jego mama do mnie jedzie. I ja tak tylko, Jezu, kawę mi przywieź. No i faktycznie przywiozła mi tą kawę, wypiłam do dna, a ja nie piję nigdy do dna, zawsze zostawiam takie 2 łyczki. I od tego czasu się to ciągnie. Do tego mamy już 1 października, tak? Dobrze kojarzę? I dość późno jak na mnie wleciał kubek jesienny. Po raz pierwszy, chociaż my w ogóle chyba nie mieliśmy kubków jesiennych wcześniej. Teraz mamy, co prawda tylko 2, Krystian chciał więcej. I teraz drugi już?
Jest 2 października.
Jezu, jak nie lecę.
No właśnie.
No i przyszła mi ta przyprawa, o której wam mówiłam. Jak to się nazywa, bo tam ostatnio poprawialiśmy. Chai, coś tam. Tiger Spice Chai. O, niech tak będzie. W każdym razie smak korzenny i obawiam się, że do zimy mi się znudzi. A z drugiej strony zima jest za chwileczkę, nie? Także wlatuje kawa na mleku kokosowym z przyprawą korzenną. Druga dzisiaj o godzinie 10? No. Oj tam. Wstaliśmy o 8. Kto by na to patrzył? Możesz sobie zrobić sam. O, doleję sobie. Czy chcesz kokosowe, czy nie chcesz?
Nie, ja ci wlewam z powrotem do tego.
Ale będę mieć zimną.
No właśnie, dlatego nie. Wlewam ci, ale...
Ale tu się już skończyło.
A, no to spień sobie jeszcze raz.
If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail when I'm lost and derailed?
Okej.
If I cry when I'm blue, if I cry alone when I am with you, will you forgive me if I do? If I cry when I'm blue? Through wind and through rain, through trouble and pain, if ever my heart strain, will you pull
Nie wiem, czy pamiętacie, ale dostałam od The Slings chustę i otulacz. I otulacz używamy od pierwszych chwil i rewelacja. Dziś stwierdziłam, że kurczę, skoro ta chusta jest od pierwszego dnia życia, to czemu by jej nie przetestować? I moje pierwsze wiązanie, nie mam pojęcia, czy dobrze, z tutorialem, ale mała tu siedzi. I byłam pewna, że nie odważę się w ogóle jej tutaj puścić. Że wiecie, to będzie takie próbne wiązanie i skończy się na tym, że no nie odważę się tych rąk puścić, a proszę bardzo. Nie wiem, czy jest dobrze, ale chyba jej wygodnie, bo siedzi cichutko, a nie śpi. I akurat jak myłam podłogę, to Monia napisała, że wpada na kawę, bo ją zapraszałam już jakiś czas temu. Jeszcze nie była w domu, była tylko w szpitalu. Także będziemy mieć gościa. Ciocia idzie na kawę.
like you always do when I am calling your name? When I am calling your
Z Monią posiedziałyśmy, wypiłyśmy ja kawę, ona herbatę i jak zwykle bardzo miło i jak zwykle <laughs> dłużej niż planowałyśmy, ale zdecydowanie, no ja mam tyle do roboty, więc cieszę się, że przyszła, że spędziłyśmy fajnie czas, że nadrobiłyśmy ostatnie 2,5 tygodnia, bo tyle się nie widziałyśmy. I pasuje coś zjeść i powiem Wam, że od momentu, kiedy urodziłam, to zupełnie nie mam potrzeby jedzenia. Ani nie mam apetytu, totalnie nic mi nie smakuje, mam wrażenie, że wszystko jest takie bez sensu, ani właściwie raczej nie jestem głodna. Jem tak bardziej dlatego, że potrzeba. Nada jest ciągle przebierana, bo się bawi wodą <laughs> i jest ciągle mokra. Proszę, będziemy robić jedzonko. I na początku po prostu, nawet przed chwileczką jak gadałyśmy, to mówiłam, że pewnie po prostu przez zmiany w organizmie i tak dalej jest taka sytuacja z jedzeniem.
Mama, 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 to jemy?
Ale przed chwileczką sobie zdałam sprawę, tak? To będziemy jeść, tak, mama robi. Że ja w sumie zawsze albo w takich bardzo stresowych sytuacjach, albo kiedy jestem na maksa szczęśliwa, zupełnie nie potrzebuję jeść. Dosłownie, ani właśnie nie mam apetytu, ani nie odczuwam głodu, bo są osoby, które zajadają stres czy Pewnie szczęście też. Nie wiem. A są osoby, które mają na odwrót, zupełnie wtedy jedzenie mogłoby dla nich nie istnieć. No i ja aktualnie jestem w takiej sytuacji, że żyję na maksa tym, co się u nas dzieje, że po prostu no jest takie spełnione moje marzenie, że jest nas czworo. No i właśnie nie potrzebuję jeść. Ale <laughs> no coś jeść trzeba i tak się pytam Nadi, co jemy, a że ona zawsze odpowiada naleśniki albo gofry. I pierwsza moja myśl to była, że nie no, bez przesady, nie jemy znowu tego samego. Ale weszłam sobie w Cookidoo, tak przeglądam, przeglądam i wyświetlił mi się taki fiński naleśnik. To jest naleśnik jakiś taki z piekarnika, ale to nie jest ten taki, bo są dwa naleśniki z piekarnika, z tego co kojarzę. To jest porcja dla 6 osób, zrobimy sobie połowę porcji i zobaczymy, co to wyjdzie. Tylko że ja tu wszystko zmienię, bo zamienię i mleko na napój owsiany, i cukier na erytrytol, i mąkę pszenną na mąkę orkiszową i nie dodam bitej śmietany, <laughs> więc zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie, ale robimy.
If I'm wrong when you are right,
Ja nie mogę, mama.
if I'm only seeing things in black and white, will you forgive me tonight? If I'm wrong and you're right.
O kurczę, szkoda, że wam nie zdążyłam pokazać, bo była tutaj dosłownie pełna blaszka. Był taki wysoki. Tak myślałam, że dosłownie chwila, moment, jak wyjmę z piekarnika i że całe opadnie. No i tak faktycznie jest. W sumie też tak na zdjęciu wygląda, więc spodziewałam się, że będzie taki płaski. Ale przez chwilę wyglądał naprawdę zacnie. Było do samego tutaj, do samej góry. Może go jakoś wyrzucimy? Bo ja chcę go zjeść tak na ciepło.
Through wind and through rain, through trouble and pain, if ever my heart strained,
Nie wiem, czy to jest dopieczone. Naleśnik. Dopiekłam go trochę na patelni. Myślę, że to nie ma większej różnicy teraz już, czy to na patelni, czy nie. I ogólnie stwierdzam, że średnio, że jest to taki po prostu grubaśny naleśnik, więc no nie, ja wolę chyba jednak tradycyjne naleśniki, ale chciałam spróbować. Po prostu liczyłam, że to będzie takie bardziej twarde, a nie chciało mi się robić żadnych drożdżówek, bułeczek. Ja sobie dam jeszcze domowy dżem jabłkowy.
you pull me through like you always do when I am calling your name.
Mleczko zostaje w pogotowiu, w razie czego. Zdecydowanie pora na wyjęcie jesiennych butów ze schowka, bo wyglądam Ale jest deszcz za oknem, więc zdecydowanie potrzebuję coś zakrytego, nieprzemakalnego. Ale i tak zdejmuję buty na miejscu, więc to jest luzik. Jadę na paznokcie po 5 tygodniach chyba od zrobienia, a po 3 tygodniach odkąd mała jest na świecie. I to jest moje takie pierwsze wyjście, poza tym wyjściem z Nadią do bawialni. Ale pierwsze takie, wiecie, dla mnie, nie dla Nadii, dla kogoś, po coś, tylko dla siebie. Ale moje paznokcie są w takim stanie, że zdecydowanie albo muszę je zdjąć, obciąć i zakończyć temat, albo zrobić nowe. A zdecydowanie jestem za tym, żeby zrobić nowe. Mój mąż też jest za tym, żeby zrobić nowe, tak?
Tak, możesz Frencha sobie <laughs> zrobić.
Zrobię sobie Frencha. Zdecydowanie dzisiaj stawiam.
Boże, wrócimy do klasyka.
No tu też było tak. No to było brzydko.
I ładny płaszcz.
Wiesz, ile kosztował?
14 zł.
Dlaczego 14?
Jak tak się pytasz, to stwierdzam, że musi być bardzo tanio, bo tak by się nie przyzna, że zapłaciłaś 3000 za płaszcz.
Oczywiście, że dałam 3000. Jedziemy.
Through wind and through rain, through trouble and pain, if ever my heart strain, will you pull me?
Wróciłam do domu, godzina 22. Paznokcie zrobione i czuję się tak komfortowo, że dosłownie inaczej się tego nie da nazwać, bo to jest po prostu komfortowe mani. Po pierwsze są króciusieńkie, są dosłownie za opuszek palca. Po drugie nie są połamane, czyli każdy innej długości. Po trzecie French, czyli coś, co kocham najmocniej i nie są takie szerokie. Ja nie wiem, czemu ostatnio było zrobione tak szeroko, ale teraz byłam u kogoś innego i jestem zadowolona. Nie ukrywam, jestem zadowolona, bo te porodówkowe mi się nie podobały. Nie wiem, czy mnie coś bierze. Oha, teraz też kaszlałam. Nie wiem, czy mnie coś bierze, mam nadzieję, że nie, ale jest to zdecydowanie taki suchy kaszel, bo dosłownie czuję takie łaskotanie w gardle. W każdym razie, teraz jak sobie kaszlałam, to się utrzymałam za ranę i tak dalej, rany, bliznę, już powinnam raczej mówić bliznę niż ranę. Ale jak to zrobiłam w samochodzie, słuchajcie, myślałam w pewnym momencie, że tam mi wszystko szczeliło. Dosłownie pojawił się taki ból, że musiałam się zatrzymać na poboczu i myślałam, że po prostu mi wszystko pękło i tylko czekałam na moment, w którym zacznę krwawić i w ogóle, nie wiem, miałam taką schizę w pewnym momencie. I ja nie wiem, czy to tak powinno być, że 3 tygodnie, jutro mija 3 tygodnie od porodu.
A mnie to tak nadal boli. Jestem przekonana, że po cesarce pierwszej tak nie było. Więc tak jak dzisiaj nawet gadałam do Moni, że w końcu czuję się naprawdę dobrze, tak? <laughs> Tatuś z dwójką sobie dał rewelacyjnie radę. Mleczko też widzę, że poszło, że zużyte. Marika śpi. Minus taki, że Nadia nie śpi, ale nie jest to dla mnie problem, bo po prostu będzie spała dłużej rano. A nie przeszkadza mi to, ani troszeczkę. Także ja zmywam makijaż, lecę szybciutko też się myć. Nadia na szczęście już jest w piżamce, więc dosłownie tyle co usiąść obok niej, obok jej łóżka, pogłaskać po plecach i myślę, że dość szybko zaśnie, no bo tak jak mówię, jest godzina 22, po 22 z Wami się żegnam. Dziękuję za oglądanie tego filmu i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym. A osoby, które mnie jeszcze nie subskrybują, to koniecznie to zróbcie. Dziękuję bardzo, będzie mi niezmiernie miło.
Along the way.
Pa!
If I'm lost along the way.